Jeśli idzie o prawo do posiadania broni, z mojego punktu widzenia to jest skandal i hańba, żeby się musieli Polacy starać o zgodę jakiegoś urzędnika z drugim, niechby ich, niechby ich policjantem, o zgodę na posiadanie broni, a zatem żeby się musieli starać o to, żeby im władza pozwoliła zapewnić bezpieczeństwo sobie, swoim bliskim. To jest świat na głowie postawiony. Tak jak zgadzamy się chyba, że tylko sąd powinien być władnym, powinien mieć prawo pozbawić nas wolności, to od, mój Boże, już sześciuset lat przywilej neminem captivabimus, to, to przecież właśnie było proklamowanie tej polskiej wolności. Władca nie ma prawa sadzać nikogo pod kluczem, nikogo wtrącać do ciemnicy bez wyroku sądu. I o ile to jest właśnie dla nas zrozumiałe i jasne, że to jest właściwy porządek rzeczy, że, że sądy to jest instancja, która powinna decydować w sprawie ograniczenia ludzkiej wolności, tak samo zgódźmy się, że i sąd powinien być jedyną instancją, która ma prawo rozbroić Polaka, uczynić Polaka bezbronnym. No, w jakichś wyjątkowych przypadkach. A zatem, jeśli idzie o dostęp do broni palnej, o prawo do jej posiadania, sądzę, że jest ono prawem naturalnym, a nie takim, które powinno być rozumiane jako jakiś przywilej, nadanie władzy. No i cóż, i taki, taki powrót do normalności w polskim prawie bym postulował. To reżimy totalitarne zaczynają od pacyfikowania własnej ludności, od rozbrajania własnych poddanych obywateli. Jak nas chcą ograbić, no to najpierw oczywiście muszą nas rozbroić, żebyśmy się przypadkiem nie odgryźli. Jeśli w takich krajach jak Stany Zjednoczone rząd federalny nie całkiem jeszcze pogwałcił wszystkie wolności własnych obywateli, jeśli to państwo policyjne, które tam zostało zbudowane, jeszcze nie jest omnipotentne i, i, i nie weszło jeszcze, nie interweniuje we wszystkich dziedzinach życia ludzkiego, no to jak mniemam dzięki temu, że ciągle jeszcze utrzymuje się tam prawo do posiadania broni i z tym rząd federalny się liczy. Myślę, myślę, że czas najwyższy przypomnieć sobie o tym, że bez prawa, bez prawa do posiadania broni, bez prawa, bez możliwości kształcenia, ćwiczenia celności oka, Polacy nie zdołają nie tylko odzyskać, ale odzyskawszy nie zdołają utrzymać wszystkich innych wolności we wszystkich innych dziedzinach. A zatem Kościół, szkoła, strzelnica, wracajmy do korzeni, wracajmy do normalności.